Witam Państwa serdecznie. Jeżeli chodzi o atmosferę i nastawienie, no to jesteśmy w najmocniejszym możliwym składzie. Wszyscy są zdrowi i trenują. Cieszymy się na mecz, może nie cieszymy się na termin, bo w naszej tradycji, w naszej kulturze jednak święta wielkanocne to jest duże wydarzenie i termin nie jest zbyt fantastyczny, ale cieszę się, że jesteśmy, cieszę się, że są chłopaki. Bardzo zawsze się cieszę na wszystkie spotkania Pucharu Davisa. Ze swojej strony mogę zapewnić, że zrobimy wszystko, żeby zaprezentować się i grać jak najlepiej. To jest sport, wynik jest otwarty, ale sądzę, że uda nam się ten mecz wygrać i te przysłowiowe 3 punkty zdobędziemy.
Witam Państwa i mam nadzieję, że ten weekend przełamę złą pasę i jak będę miał 5-4 serwis, to uda mi się zakończyć mecz.
W ogóle to wdzięczny przeciwnik, bo należy dodać, że z Estonią jeszcze nigdy nie przegraliśmy, także czy jakieś...
Musi być ten pierwszy raz zawsze.
Ja tylko powiem, że ja do czwartku mogę wymienić jeszcze dwóch zawodników.
Trenowałem już dwa razy na tej hali. Nawierzchnia jest prawie że identyczna, jak była w Warszawie, więc grało się bardzo fajnie. Lubię tego typu nawierzchnię. Na pewno będzie serwis dominował, czyli w moim przypadku bardzo dobrze. No i mam nadzieję, że trybuny się zapełnią na maksa i będzie fajna atmosfera.